Pozwólcie, że pokażę wam, jak wyglądał ostatni event zorganizowany przez Disney Plus z okazji premiery nowego sezonu Mando. Po pierwsze, dopisał cosplay. Nie wiem, czy to ekipa z 501, ale kostiumy były bardziej niż legitne, podobnie zresztą jak sam wystrój. Hełmy można było zakładać do robienia selfie, nie zabrakło też klasycznej ścianki dla celebrytów i co bardziej żądnych fejmu influencerów. Tych zresztą było całkiem sporo, ale nie powiem wam kto konkretnie, bo nie siedzę na TikToku. No i był też Grogu. Klimacik był zacny, zważywszy, że na barze serwowano gwiezdnowojenne drinki oraz bufet również utrzymany był w klimacie uniwersum. Największa kolejka była oczywiście pod Riny, no ale kto by nie chciał spróbować kultowej spoczki. Prócz dekoracji na gości czekała mini wystawa 6 fantastycznych prac związanych z Mando, które poczyniła szóstka artystów z różnych regionów Polski i muszę przyznać, że każdy z plakatów był naprawdę niesamowicie dopracowany. No i była też kuźnia z serialu, tyle że LEDowa, no bo jednak gaz podrożał. A tak poza tym to mnóstwo fanów i zajawkowiczów odległego uniwersum. Was natomiast zapraszam na trzeci sezon Mando na Disney+. Niech moc zawsze będzie z wami.